Heja, hej, hello ludzie.
Witam serdecznie!
Tutaj Mega Celeb55
Oraz Mega Sekarthis!
i witamy w naszej mega serii.
Mega Wirspilen, Mega Pokemon, Mega FireRed und Mega LeafGreen!
Tak! O co chodzi z tym żartem mega?
Nie wierzę, że powiedziałem to nie śmiejąc się.
Otóż niedawno w magazynie Koro Koro poświęconym różnym rzeczom japońskim ogłoszono nowe ewolucje Pokémon. I są to takie Pokémony jak Mega Blaziken,
Mega Lucario!
Mega Ampharos,
Mega Mawile!
Mega Absol.
I Mega Mewtwo, tak! I to chyba wszyscy Mega, którzy tam byli.
I o mój Boże, każdy z tych Pokémonów, nie licząc Mega Mewtwo, jest przejęty. O mój Boże. Mamy takiego na przykład Mega Mawile'a, który zgaduje, że będzie mieć moc podobną do Deoxysa.
Ach.
Będzie, zaraz co tam jeszcze było, Mega Lucario, który będzie mieć zwiększonego staba pod względem obrażeń.
No i Mega Blaziken, który ma Speed Boosta. I pewnie będzie miał w V-Create jako jeden z ruchów.
Ogólnie rzecz biorąc, fani Pokémon usłyszeli syreny alarmowe. Coś się dzieje.
To jest po prostu... Dla mnie to, co się dzieje z Pokemonami, jest strasznie, strasznie, strasznie złe.
<laughs> Ewoluują. Mega ewoluują.
Mega ewoluują. To mi przypomina, jak już stwierdziłem wcześniej, Digimony. Że mega poziom!
Wiesz, niektóre...
Uuu.
W sumie Mega Blaziken trochę wygląda Digimonowsko, a nie Pokemonowsko.
Jak Druddigon. Chyba dobrze zapamiętałem nazwę tego Pokemona z piątej generacji.
Ten smok niebieski z czerwoną głową, tak?
Tak. O! Faust się chce nauczyć Trash. Tak, chcę Trash zamiast Bone Bone Club.
Dobra, w każdym razie jesteśmy teraz na... Czy właściwie w mieście o nazwie Wyspa 3, który jest opanowany przez bikerów. Co jest trochę smutne.
I trzeba się rozprawić z tymi bikerami, bo inaczej nie ma przejścia, bo jest cały gang i... Ach.
Można powiedzieć, że jesteś gangbangowany.
<laughs> Haha, a, Koffing.
Coffee. Wszystko na hita spada.
Oni mają typowe bikerowskie Pokemony i są to głównie Pokemony trujące, o ile nie tylko Pokemony trujące. Koffing, Grimer, Grimer, Koffing, Koffing, Grimer.
<laughs> Kim ty jesteś, ich przyjacielem, czy co?
Oni nie mają przyjaciół.
Wow. Cubol Paxton. To jest imię piękne. Paxton.
Ja tutaj trochę spędzę czasu.
Spoko. To jest świetna impreza, według mnie.
Głupi Confusion. O, dziękuję.
Ale trudno, ja pierniczę, nie daję rady.
Cicho, używaczu Alakazama. Tak, powiedziałem używaczu, a nie użytkowniku.
Użytkownik Alakazama, jak to dziwnie brzmi.
To brzmi tak, jakbyś skakiwał na niego na plecy, chwytał za te jego takie uszy i po prostu iha!
O mój Boże. Dobra. Po pokonaniu trzech takich, powiedzmy, dresiarzy, motocyklistów i ich bossa, oni się wynoszą stąd.
Właściwie dresiarz to jest bardzo dobre określenie, tylko że to motocykliści bez dresów, ale dresiarze.
I... Czy oni się stąd też wynieśli? Tak. Teraz ta pani ma spokój.
Jej, wszyscy byli przerażeni i steroryzowani, bo osiłkowie, osiłcy, jak zwał, tak zwał.
O silnicy. <laughs>
Osełka do masła?
Koty liżą masło.
No tak.
Dobra. Tu jest bardzo...
No nie.
Tu jest jedna śmieszna rzecz odnośnie kata, którą przed chwilą odkryliśmy z Kreethem. Jest to ta. Zetniemy to drzewko. Pójdziemy szukać rzeczy, które tutaj mogą być. Nic nie znajdujemy. Co się... A nie. Jest PP Up, dobrze. Wracamy się. Drzewko wróciło.
Drzewko jest.
To jest trochę chamskie.
Takie kompletne what the hell.
Bo zmieniliśmy lokację. Z Free Island na Bond Bridge.
O, self-destruct jedny. Przeżyj. Tak! 9 HP, ale przeżył.
Pokemony tutaj jak zwykle nie są powalające. <laughs> PG.
Pidgey!
Wiesz, że go chyba złapię.
Ej, złapałem legendarnego Pokemona.
Ty, patrz na to, patrz na to.
Pidge'ego. No, ale wiesz, że będziesz go musiał trenować i wystawić go przeciwko elitarnej czwórce.
No nie chcę się złapać.
<laughs> Look out, we've got a badass over here.
Wiesz, jak i tak mamy zebrać 60 Pokemonów do National Dexa, to może już zacznę zbierać.
Nie, nie każ mi tego robić.
Ta, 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 ta.
Dla mnie gra się kończy po 40.
Naprawdę nie wiem, jak go nazwać.
Nazwij go Wingull. I wtedy ludzie dadzą ci spokój ze złapaniem Wingulla.
<laughs> Geniusz!
<laughs> Ej, top tak i top tak.
Mam cię nadzieję, że Wingull pisał się przez 2L.
A tak. Ja pamiętam swego czasu chciałem nagrywać Pokémon Emerald, ale zrezygnowałem koniec końców z tego.
Dobrze.
I złapałem tam Wingulla i nazwałem go Delibird wersja 2.0. Bo czemu by nie?
Nauczymy cię, jaki jest nasz nowy ulubiony Pokémon? Kto tak mówi? O Boże! Joy! O, dwa klifery. Niech zgadnę, jaki jest wasz ulubiony Pokémon?
Oczywiście, że Snorlax.
Nidoking.
Nie, moim ulubionym Pokémon jest Mega Ampharos, ale nie mogę jeszcze z niego korzystać.
Mega Ampharos będzie podobno w połowie smoczym Pokemonem.
Mega Ampharos jest Super Saiyanem 3 Ampharosem. Ponieważ tylko... Spójrzcie na te włosy.
Piękne. Most fabulous thing I've ever seen.
No.
Najbardziej bajeczna rzecz.
Tak zwany fagot Pokémon.
Mr. Mime powinien być fagot Pokemonem. Uuu, Persian.
Mr. Mime. O, a propos Persjana, o którym wspominaliśmy w poprzednim odcinku chyba. Że da się go złapać na wyspie 2.
Tak. Max Repel, dobrze. Bardzo dobrze. To miejsce kojarzy mi...
3 da się na Victory Road.
Będę szczery, to miejsce strasznie mi się kojarzy z pierwszym routem w krystalach. Bo idzie się w lewo.
Mi to miejsce się kojarzy trochę z pierwszym route'em w Emeraldach. Nie, może dlatego, że to jest trzecia generacja.
Chociaż na pierwszym roucie w trzeciej generacji szło się w górę, a nie w lewo. A?
A, no tak. No to w takim razie drugi route z tamtej generacji.
Teraz rozumiem.
I czym ja mogę zabić Bulbasaura? Jak mam same ruchy walczące i kamienny jeden.
Pokonać! Pokonać!
A przepraszam, pokonać.
Uważaj, bo Ivysaur ma Sleep Powder. Jesteś smutnym człowiekiem.
Tak. Chilling, czyń honory, proszę.
Tri-atak. Jestem ciekaw, czy pokonam tri-atakiem.
Pewnie tak, bo ty masz użyteczne Pokemony.
<laughs> Powiedział, wystawiając Chillinga. Farfetch'ta, sorry.
Chilling. O, teraz się zemścimy, moja droga Aroma Lady.
Violet się zwie. Kojarzy mi się z tokenem.
Viola.
Dobra, chyba skończymy powoli z tym routem. O matko. Jakaś
Nie no, co ty, to dopiero początek.
mała dziewczynka biega w kółko na plaży, boję się trochę zagadać. <laughs> Jej, jej, Pokemon!
Pedophile Police!
Jeszcze wydziera się Pokemon! Ona chyba przedawkowała cukier.
Sugar! Sugar and spice and everything nice. Jednakże profesor X dodał przypadkiem związek X.
I tak powstały mega Pokemony!
I tak powstał Mega Mewtwo. Profesor Blaine dodał przypadkiem mega związek.
Ja nie mogę. I wszystko jasne. Zbalet seeduję was wszystkich. A masz!
Jej, jej, Pokemon. Jej.
Od razu mi się przypomina ta piosenka System of a Down Sugar. Chwila.
Sugar, du, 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 du. W sumie to nie ta piosenka, ale kto by się przejmował. Ach, jak to do... Ach, Recoil, no tak. Ale jak to dobrze, że Staryu nie jest Pokemonem psychicznym. Jak to dobrze.
Uuu, Krabi. Czy my widzieliśmy Krabiego chociaż raz?
Chyba tak, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że mogliśmy go widzieć. Przy czym Krabby jest biedny do czwartej generacji, tak bardzo, bardzo biedny, bo ma dużo ataku, ale mało special ataku, a jeszcze nie było fizycznych ataków wodnych.
No.
Jego taki ukochany atak Crab Hammer przecież jest wodny, z tego co pamiętam.
Waterfall pewnie jest dobry na nim.
No w czwartej generacji tak, Waterfall zdecydowanie, tak samo jak na Floatzel on był, Floatzel? Jak zwał, tak zwał.
A Float? Floatzel, tak, on ma, tylko że on jest bardzo szybki, pamiętam.
No on Water Jetem spamował za każdym razem, jak go widziałem. W anime Floatzel, użyj wodnego czegoś.
Buizel. To był Buizel, pamiętam, a nie Floatzel, przez większość liczbę czasu. Ilość.
Jedna linia ewolucyjna.
Poliwag.
Przy czym tutaj wieści z szóstej generacji anime Satoshi, czyli Ash, się chyba pozbędzie swoich przydupasów. Oby! Oby, bo...
Kto by się chciał pozbyć małej dziewczynki, która cały czas na ciebie narzeka?
A, mówisz o Iris? Iris jest taką mega tsundere.
Jep. Jak ja nie lubię Tsundere.
Tsun Tsun Iris.
Iris, co u ciebie? Tsun, tsun!
This is wrong.
Very wrong.
Very ero. Yes, please! Panty shot! Yeah!
Body Slam. To po co on używał Rain Dance'a, jak będzie używał Body Slamu?
Krytyk? Body Slam od Meganiuma to jedna z najbardziej wkurzających rzeczy, jakie znam. Tyle razy paraliż wchodzi. Nie wiem jakim cudem.
A tak.
Normalnie jakby był jakiś hidden ability, że paraliż ma 50% szans, a nie 30% u Meganiuma.
No bo Meganium jest spoko. Każdy lubi Meganium. Oprócz ludzi, którzy nie lubią Meganium, ale oni się nie liczą. A Meganium jest takim spoko Pokemonem.
O! Nappa! Tak! Kontra Bellsprout, już to widzę.
A tak, on ma Water Absorb. A, naprawdę.
Czy ty wystawiłeś Waluigiego na Poliwhirla?
Tak, bo Raditz mi ginął, ale i tak mam przecież Mega Punch.
Masz jeszcze 4 inne Pokemony.
Ale... No...
No tak tylko mówię.
Party Pooper.
<laughs> Tak przy okazji
Przyzwyczaiłem się do wyglądu Raditza.
ten Bellsprout chyba daje 666 expa.
I Poliwag też używa Body Slamu.
Czy oni słyszeli o Bubble Beam? Water Gun?
<laughs> Surf?
Cokolwiek?
Jeżdżąca za oknem śmieciarka?
<laughs> Wrum, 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 wrum. Oj! Witamy w Berry Forest. Jest to las, w którym nie ma trenerów bodajże.
Jest to las, w którym są bery.
Ale są... I są pedofilskie Hypno, którego nie ma dziewczynki.
Właściwie to jeden. Czy ty mi kiedyś nie wspominałeś, że jeden wpis w Pokédexie był, że Hypno właśnie był pedofilem, czy coś w tym stylu?
Hypno bodajże porwał jedną dziewczynkę i nie wiadomo, gdzie się podziała, zaginęła. I tak był taki wpis. We najwcześniejszych chyba. Red i Blue.
Tak, niestety, no, Hypno jest... Ma zapędy pedofilskie, hipnotyzuje małe dziewczynki, nakręca filmiki, a potem robi strony internetowe, na których to wrzuca.
Wiem, że mogę zostać schwyconym po tym, ale wydaje mi się, że Japonia nie ma za dużo problemów z takimi sprawami.
No, być może.
I mean, jest to kraj, gdzie jest coś takiego jak tentacle porn. Kurna!
Jest to kraj, gdzie powstało coś takiego jak Bridget. A każdy wie, że everyone's gay for Bridget.
True that. Co ty masz do mojego Vaporeona?
Ah, twój Vaporeon.
Pidgeotto.
Twój Faporion. <laughs>
Czekaj.
Ej, Gloom! Czy ty będziesz...
O, come on! Mam swój master plan.
No to Pidgeotto musisz nazwać Pelipper, jak go złapię.
Wiem! Właśnie chcę!
Tylko jak nazwiesz Pidgeota?
A Pidgeota?
Mega Pelipper!
Tak!
Fire Spin. O, no dobra, wezmę zamiast Tail Whipa, bo i tak
Chyba zepsułem trochę synchro w tym momencie.
być może, bo lagi trochę, ale...
Ale kliknąłem Alt i mnie wywaliło z gry jakimś cudem. Jest!
O! Pelipper!
Co ja robię z życiem?
Swoją drogą, Max Ether. Co mi się nie przyda za bardzo, ale... Ten las jest złowieszczym lasem. Ups. O nie, to Pidgeotto.
Czuję się jak prawdziwy Pokémon Master, łapię wszystko, co widzę.
Pidgeotto. Swoją drogą, czy ja mogę uciekać od wrogich Pokemonów używając Roar? Chyba tak. Tak! Ha! A masz!
Oczywiście, że tak. Chwila, po co ja tu jestem?
Ej, tutaj jest... Ej, tu jest woda.
Wait! Tędy! This way! Doctor!
O, dziewczynka! Lostel to jest ta dziewczynka, którą chciał odnaleźć człowiek z Game Cornera na wyspie numer 2. Lostel mówi o sobie w trzeciej osobie? <gasps> I want my daddy! I przychodzi Hypno!
Holy shit!
<laughs> I Hypno z krajem Who's your daddy? A, o mój Boże.
<laughs> I need an adult! I am an adult!
<laughs> Jakby ktoś nie załapał, to jest, jak mu tam...
Reference.
Team 4 Star Dragon Ball Z Abridged. Tak. O, reference właśnie do tego. Czasem mi różne rzeczy wylatują z głowy, ale kto by się spodziewał. O, to było takie straszne.
Oh, come on!
Lostel przyszła tutaj zebrać trochę jagódek. I daje nam japapa... Nie, japapa berry.
Ja tata.
Japapa. I na szczęście nas przenosi do wyspy numer 2.
Yeah! <laughs> Potem spojrzał w boksa i tak... Czy ja byłem pijany?
A.
Ile boków?
Jej, czy on coś mówi tak czy siak?
O, dostaliśmy meteoryt! Znaczy, oddaliśmy meteoryt. I dostaliśmy Moonstone. Niestety to nie jest Kamesenin? Nie kojarzę, ale może to i lepiej.
Nie jestem do końca pewien i właściwie ja jestem prawie pewien, że źle to napisałem, ale to jest bodajże genialny żółw w wersji japońskiej.
No Kame to jest na pewno żółw. A czy Senin? Nie mam zielonego pojęcia.
Chwila! A, dawaj meteoryt! Nie pogadałem z nim.
Znaczy, my oddajemy jemu meteoryt and stuff.
Nie, niech mi odda złodziej.
Nie będzie dobrego internetu z meteorytu.
Dał mi Moonstone, no dzięki.
Dorzucę go do kolejnych 257,3 Moonstone'ów.
No to to było na tyle chyba.
O, hej, Kreeth. Co tak długo, naprawdę? Tak, świetnie się bawiłem, walcząc z trującymi Pokemonami. Wiesz, byłem zatruty, uśpiony, skonfundowany.
Mistrz statusów.
Joy. No, no, there was almost nothing left for me to do. Heheszki. Tak!
Skąd się... Ty patrz na to. Skończ się na tym, że będzie w komentarzach celeb, przejdź ligę tymi Pokemonami, co teraz złapałeś. A takie, oh fuck!
Wiesz, że będziesz musiał to zrobić. Do Kanto! Tak!
Yep.
Tak! Chociaż teraz... Powiem ci, że kończenie tych wysp jest bardzo słabym posunięciem z naszej strony, bo... Przydałoby się zwiedzić drugą drogę morską.
Znaczy... Czy my planujemy nagrywać kolejny odcinek dzisiaj? Tak trochę off-topowo zapytam.
Off-topowo nie mam zielonego pojęcia. Ale w takim razie zakończmy ten odcinek tutaj, ponieważ to prawdopodobnie będzie coś koło 20 minut, a my musimy się naradzić w związku z tym, czy płynąć w prawo, czy iść na Bullshit Road, czy w ogóle...
Oto mój team na ligę! Kabuto na piątym!
Akurat 6 Pokemonów.
Nie! Za jakie... Ty czekaj! Muszę sprawdzić jego ten. Muszę sprawdzić wszystkim naturę.
Jego naturę.
Dokil nic nie zmienia. Quirky chyba nic nie zmienia. Tak, nic nie zmienia. Hasty zwiększa speeda za cenę defensa. Adamant jest zajebiste! Modest jest
Akurat na Kabuto będzie bardzo dobre. Na Kabutopsa.
stanowczo chyba jedna z najlepszych natur możliwych. W końcu coś mi wyszło!
Przy okazji wciskam guzik Select i bawię się w DJ-a. DJ Kreeth.
25 poków, jestem w połowie! O, o, o!
A czy to nie miało być 60, a nie 50?
Prawie połowie.
Powiedziałem rest.
To było na tyle.
Tak, więc bye.
Bye!